Potrzeby przedsiębiorcy, czyli potrzeba matką wynalazku. Cześć, witam w 101 odcinku Biznesu przy kawie, w którym będę mówił o potrzebach. Biznes przy kawie natomiast użyję metafory wody. Moim zdaniem potrzeby są jak codzienne picie wody. Codziennie potrzebujemy zrealizować potrzeby swoje w naszych firmach, ale też potrzeby naszych klientów, bo z tego żyjemy. Codziennie też potrzebujemy napić się wody. Bez jednego, bez drugiego zbyt długo nie pociągniemy. Zanim porozmawiamy sobie o potrzebach, tutaj się z nimi najszybciej kojarzy piramida potrzeb Maslowa, to zachęcam Was, szanowni przedsiębiorcy, abyście zastanowili się, czy potraficie odróżniać potrzeby od zobowiązań, od zachcianek i od pragnień. To jest zupełnie coś innego. Mam takie doświadczenie, jak regularnie pracuję z przedsiębiorcami, że dość często to się zaczyna nam mieszać. Dlaczego jest to ważne? Najpierw weźmy kontekst Twoich klientów. Twoi klienci mają zobowiązania, Twoi klienci mają zachcianki, Twoi klienci mają pragnienia i w końcu mają potrzeby. Jeżeli zrozumiesz, co z tych czterech obszarów Ty jako przedsiębiorca zaspokajasz, będzie Ci łatwiej się z nimi komunikować, łatwiej Ci będzie dostarczać dla nich Twoje produkty i usługi. Masę firm żyje z realizacji zobowiązań. Firmy abonamentowe, które podpisały umowę, każdy z nas ma takie umowy, na przykład na usługi telekomunikacyjne, na nasze komórki, podpisujemy umowę na 2 lata, mamy dwuletnie zobowiązanie i płacimy. Czy Ty jesteś taką firmą? Inaczej się wtedy komunikujemy z klientem, inaczej robimy nasz marketing. Są firmy, które realizują chwilowe zachcianki klientów. Często są to produkty jednorazowe, reklamowane jako coś fantastycznego po to, aby było pożądanie posiadania czegoś na chwilę. Kosmetyk, książka, to jest bardziej w tematach zachcianek. Sprawdzenie sobie krótkotrwałej przyjemności, bardziej w temacie zachcianek. Są w końcu firmy, które koncentrują się na realizacji u swoich klientów potrzeb. Potrzeb biznesowych, potrzeb prywatnych. Potrzeby często związane są z ekonomią. Jeżeli tylko i wyłącznie patrzysz z tej perspektywy, bo najczęściej mówi się o tym, że jakie potrzeby klienta możesz ty zaspokoić. A może wręcz przeciwnie, może trzeba wzbudzić pragnienie i zaspokajać pragnienia. W mojej ocenie bardzo ważny kawałek taki, żeby każdy przedsiębiorca wiedział i rozumiał, co dla swoich klientów zaspokaja. Jeszcze raz, czy to są zobowiązania, czy to są zachcianki, czy to są pragnienia, czy w końcu potrzeby. Czyli z jednej strony w tym kontekście mamy naszych klientów, a z drugiej strony w tym kontekście jesteśmy my jako przedsiębiorcy. Ty jako właściciel, ty jako szef, ty jako lider również masz zobowiązania.
I teraz różni ludzie na to różnie patrzą. Czasami te zobowiązania idą w kąt i w ostatniej chwili je gdzieś realizujemy, musimy je zrealizować. Często zobowiązania nie kojarzą się z niczym przyjemnym, ale musimy je zrobić. ZUS, opłaty, wspomniane wcześniej abonamenty. Przedsiębiorcy też mają swoje zachcianki. Potrzebą może jest kupienie samochodu, ale konkretnie kolor, marka i takie wyposażenie jest już zachcianką. I przedsiębiorcy mają swoje pragnienia. Może jako właściciel marzysz o jakichś podróżach, marzysz o tym, aby Twoja firma miała taki, a nie inny kształt. I to jest Twoje pragnienie, które będziesz chciał realizować w czasie. I teraz jak to się ma do potrzeb związanych z biznesem, do tego, jak potrzeba jest matką wynalazku i dotarcia do klientów. O tym za chwilę, jak wejdę do biura. W samochodzie wspomniałem o piramidzie potrzeb Maslowa. Dla większości z Was pewnie jest znana. W jej podstawie potrzeby fizjologiczne. Jeżeli są spełnione i zabezpieczone, to wtedy myślimy o kolejnych potrzebach i ważne są potrzeby bezpieczeństwa, następnie potrzeba przynależności i miłości, potem potrzeba uznania i w końcu potrzeba rozwoju. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ chciałbym pobudzić Twoją świadomość, jak jest aktualnie. Aktualnie bardzo często ta piramida potrzeb zamienia się w piramidę zachcianek. Przykład samej podstawy, potrzeby fizjologicznej. Jeżeli jesteś spragniony, potrzebujesz napić się czegoś, to wystarczy czysta, zdrowa woda. Zachcianką jest poszukiwanie wyszukanych napojów, guarana, kungfa, persimona, salak. Potrzeba bezpieczeństwa. Jeżeli chcesz zabezpieczyć swoją rodzinę, wystarczy zamknąć dom i ogrodzić podwórko. Jeżeli jest to zachcianka, zamienia się to w montowanie kamery na każdym rogu. Poziom rozwoju. Być może jest osoba, która potrzebuje poprawy swojej dykcji. Musi znaleźć kogoś, kto będzie ją w tym zakresie wspierał. A zachcianki to zapisywanie się na każde wolne szkolenie, na którym Cię jeszcze dotychczas nie było. Takich ludzi nazywam kolekcjonerami wiedzy. Częściej realizujemy swoje zachcianki niż potrzeby. Mam dla Ciebie trzy konkretne podpowiedzi. Pierwsza, jak odróżnić zachciankę od potrzeb? Po pierwsze, zadaj sobie pytanie, co się wydarzy, kiedy zrezygnujesz? Jeżeli zrezygnujesz z potrzeby, to może być zagrożenie zdrowia, nawet życia, bo jeżeli masz pragnienie i zrezygnujesz z napicia się wody, to może być niebezpieczne. Ale jaka będzie odpowiedź, jeżeli zrezygnujesz z napicia się wymarzonego napoju? Nic się nie stanie. Napijesz się w innym czasie. Podpowiedź numer 2. Świadomie zarządzaj swoimi potrzebami i zachciankami. Chciałbym być dobrze zrozumiany. Nic złego w tym, że chcesz realizować swoje zachcianki. Natomiast niebezpieczeństwo jest wtedy, kiedy zachcianki stają się ważniejsze od potrzeb. Oto przykład. Być może potrzebujesz poukładać swój zespół i lepiej chcesz zrozumieć, jak możesz nim zarządzać. I masz jednocześnie zachciankę kupienia nowego iPhone'a.
Co wybierzesz? Jakie mogą być konsekwencje wyboru jednej albo drugiej ścieżki, skoro masz ograniczone możliwości, na przykład finansowe? Podpowiedź numer 3. Uważaj, aby Twoje zachcianki nie zamieniły się w zobowiązania, które to uniemożliwią realizację Twoich potrzeb. Przykładem może być leasing samochodu, który jest zbyt wypasiony do potrzeb, które masz Ty i ma Twoja firma. Dlaczego to takie ważne? Jeżeli jako lider, jako przedsiębiorca zrozumiesz, co jest Twoją potrzebą, a co jest Twoją zachcianką, to realizacja potrzeb naprawdę może zmienić Ciebie, Twój zespół i otaczający Cię świat. Zachcianka jest tylko i wyłącznie krótkoterminowa. Jedną z ważniejszych potrzeb moim zdaniem w dzisiejszych czasach, kiedy te potrzeby bezpieczeństwa, przynależności fizjologiczne, te z dołu piramidy są zabezpieczone, to jest potrzeba rozwoju. Ty i Twój zespół potrzebujecie takiego rozwoju. Tylko konkretnie w jakim kierunku? Jeżeli to zdiagnozujesz i to rzeczywiście będzie potrzeba, a nie zachcianka, możecie osiągać fantastyczne rzeczy. Tutaj macie trochę przebitek z Warszawy. Po upływie dość długiej kwarantanny i bycia tutaj w biurze wyjechałem do miasta stołecznego po to, aby pomóc innym w rozwoju ich biznesów, co też daje dla mnie rozwój. Mamy różne typy ludzi, każdy w inny sposób patrzy na zachcianki, patrzy na potrzeby, a ten materiał jeszcze raz służy temu, abyś Ty świadomie potrafił rozróżnić jedno od drugiego, abyś świadomie zaczął realizować swoje potrzeby. Na początku użyłem analogii do regularnego picia wody. Tak samo regularnie warto realizować nasze potrzeby. Podsumowując, zdiagnozuj, jakiego typu potrzeby masz i które warto realizować w pierwszej kolejności. Odróżniaj potrzeby od zachcianek. Życzę Ci, abyś realizował swoje potrzeby i dzięki tej realizacji stać było Cię na spełnianie swoich zachcianek. Trzymaj się zdrowo, do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Biznes przy kawie, w którym będę mówił o budowaniu zaufania. Cześć!